Pamiątkę, niezwykłą pamiątkę z dzisiejszego jarmarku.
Ponad sto osób zdecydowało się takie zdjęcie wykonać w dniu wczorajszym. Te osoby już mogą dzisiaj oglądać zdjęcie ze świętym Mikołajem na stronie.
Karol, proszę.
To jest Karolek. A tutaj mamy Ramba. Rambo. Ładny konik? Ładny, nie? Taki jak laleczka.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Świąteczne dni, magiczna jest miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas. W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Największy dar ukryty w sercu masz.
Lśnić gwiazda na pamiątkę gwiazdy betlejemskiej, która prowadziła trzech mędrców do Pana Jezusa.
Od tego momentu wydajemy Państwu
Są wydawane pierwsze posiłki, tak, drodzy Państwo, pierwsze smaczne wigilijne posiłki, wigilijne potrawy.
Bożo, bożonarodzeniowe potrawy czekają na Państwa.
Ryba po grecku. Dać śmietanie.
Uśmiech, Kuba! Ślicznie!
Nie widać pomierzenia, nie?
Ja wiedziałam, że to jest tam. Ktoś mi
Jeszcze muszę się podpisać.
Tu jest, tu jest zielony.
Jesteśmy z ataku.
Skąd?
Ataku.
To jest atak.
Chociaż
Bardzo serdecznie pragnę pozdrowić wszystkich zgromadzonych na Wigilii Elblążan, na tym spotkaniu, które jest zakorzenione w potrzebie naszych serc, aby się spotkać, aby okazać sobie życzliwość, aby być razem, aby nikt nie czuł się całkowicie samotny. Jesteśmy na tym spotkaniu wigilijnym, które zakorzenione jest w wielkim fakcie przyjścia Syna Bożego, Jego narodzenia w Betlejem, aby odkupić wszystkich ludzi, pojednać ich z Ojcem Niebieskim, aby ich prowadzić, wspomagać, uświęcać aż do tej Ojczyzny, która będzie wspólną Ojczyzną wszystkich ludów i narodów. W tej sytuacji, kiedy doświadczamy w swoim sercu Bożej miłości, ludzkiej miłości, składamy sobie bardzo serdeczne życzenia. Proszę Państwa, proszę pozwolić, że i ja te życzenia wypowiem.
Niech Pan Jezus będzie z każdym bardzo blisko, abyśmy się wszyscy spotkali w swoim sercu z Panem Jezusem. Niech w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach doświadczymy w czasie świąt tego szczególnego klimatu, ciepła, dobroci, niepamiętania uraz, okazania sobie serdecznej, szczerej życzliwości. Niech wszystkie nasze kłopoty i problemy wobec bliskości Boga staną się mniejsze, łatwiejsze i nigdy nie beznadziejne. Niech nowy rok dwa tysiące trzynasty będzie rokiem pomyślnym, dobrym. Niech będzie przez wszystkie swoje dni czasem nowej nadziei i nowego zwycięstwa. Wszystkim życzę radosnych świąt, szczęśliwego nowego roku i codziennego doświadczania ludzkiej przyjaźni, miłości, życzliwości. Niech Bóg nam w tym wszystkim błogosławi. Dziękuję bardzo.
Drodzy Elblążanie, bardzo się cieszę, że jest nas dzisiaj tak wielu, że są na-, mieszkańcy naszego miasta w tak różnym wieku. Witam rodziców, witam dziadków, witam dzieci i młodzież. Pokazujemy po raz kolejny, że w te dni, dni Świąt Bożego Narodzenia, możemy być razem, możemy wspólnie cieszyć się tym świętem Bożego Narodzenia. To jest czas, kiedy jesteśmy bliżej siebie bardziej niż kiedykolwiek indziej. I w tym duchu pozostańmy. Życzę, aby najbliższe święta Bożego Narodzenia upłynęły nam zgodnie z elbląską, z polską tradycją. Pamiętajmy o opłatku, pamiętajmy o życzeniach, o prezentach pod choinką też. Spotykajmy się rodzinnie, z przyjaciółmi też możemy się spotkać, rozmawiajmy ze sobą, zróbmy tak, aby żaden z nas nie był w te święta sam. Życzę pogodnych świąt, dużo radości. Życzę, aby smutek został zastąpiony właśnie radością, aby zwątpienie przeradzało się w nadzieję. A na przyszły dwa tysiące trzynasty rok życzę, abyśmy lepiej go przeżyli, abyśmy cieszyli się większymi radościami, aby był bardziej optymistyczny, jednym słowem, aby był lepszy niż ten, który za kilkanaście dni upłynie.
Wesołych świąt!
Ksiądz biskup, władza miasta Elbląga u nas na scenie. W Państwa obecności my się również w imieniu organizatorów dołączamy do tych życzeń świątecznych księdza biskupa i pana prezydenta, szanowni państwo.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Jezus daleko pielęgnuje, Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda.
Wszystkiego najlepszego, dużo inwestycji udanych i dobrych.
Nie będę na krzyż. Najlepszego.